Witam, witam, z tej strony Razga. Dzisiaj będziemy jazda z Heroes of Might and Magic 3, Shadow of Death, oczywiście Cień Śmierci. Lecimy dalej, odzyskanie kaptura. Teraz została tylko dosłownie profilaktyczne tutaj zdobywanie wszystkiego i czyszczenie mapy. Najprostsze w świecie, więc tak naprawdę wiele nam tutaj nie zostało już. Oczywiście ekspienie też naszych postaci głównych. Tylko też nie mogę szaleć z tymi... Czekajcie, bo to zaszalałem przed chwilą. Z tymi walkami. Muszę je robić ostrożnie, bo tutaj za dużo tych elfów stracone było, 14 aż. Dajcie spokój. Oczywiście spowolnienie. Nie na wszystkich siadł, bo tego się obawiałem. No ale trudno się mówi. To się mówi trudno. Ale ty już nie jesteś groźny. A możemy jeszcze się tutaj upewnić i strzelić w tobą. Niego. Dobra, i teraz tak, w tobą na pewno w ciebie. I ty sobie tu staniesz na straży. Dobra. Wampami to już idzie fajnie czyścić wszystko. Pięknie. A wiedź w niego. Robi, a ty zastrzel. Kurde, no. Miałem poczekać, że będzie prosta strzała. No ale dobra, bez strat. Tu są jakieś anioły. Dobra, trzeba rozbudowywać. Na pewno trzeba lecieć w jakieś tutaj też goldy. Tutaj w magazyny zasobów też trzeba będzie polecieć. No i tyle. Tak, ty oczywiście wszystko tutaj rekrutujesz. Za darmożkę zbierasz również. No, zombiaki nie masz ożywieńców w armii, dobra. Nieważne. Ty zbierzesz te szkielety z Afriko. Exp. Okej. Tu można kuźnię postawić. Portu nie postawimy. Tu też za bardzo nie zaszalejemy. Tu. Uland. Magazyn zasobów. Pięknie, bo nie mamy drewna. A Kyry zaraz tutaj zdobędzie drewno. O, tu będzie za darmożkę drewno. Pogoń tych chłopów. Zawsze jakiś tam exp padnie. Tu te strzały anielskie trzeba zdobyć. Tak, to tu jesteśmy w miejscu.
Tu jeszcze jakiś... O kurde, dobra, nieważne, to idziemy tędy. Te walki chcę zostawić na koniec. Dobra, ratusz staje. Tu może targowisko sobie postawmy, tu też targowisko. Tu rozkopane groby, tu rozkopane groby i tu grobowiec dusz, niech będzie. O, dobra, tu zbieramy. Zafriko Centaury. Co to uczyło? Dodatkowej umiejętności. Logistyka podstawowa, no spoko. Co tu ten... Aha, jakieś lochowe armie. Dobra, na pewno spowolnienie na start. Ty możesz drapać na pewno. Ty defend. Tu spróbujemy przejść dziada. Dobra, możemy sobie użyć coś takiego jak ożywienie, pamiętajcie. Może to bez sensu strzelać. Tego, dobra. Kontra zdjęta, więc można. Szkielet dobije? Nie, niestety nie. Ale ty dobijesz na pewno. Ty możesz wlatywać, bo ty jesteś nieśmiertelny. Praktycznie. Od tej strony też możesz wlecieć. Pięknie. No i anielskie strzały raz. Sobie tu elegancko wracamy. Czekajcie, co miał Clancy w ogóle? Może wiecie co? Zróbmy tak, że Clancy będzie miał armię nekropolii. Przekaż w ogóle wszystko. To jest naszyjnik przyspieszenia, to sobie to. Plus 2 do obrony, plus 3. No to tak zróbmy. Habart może wlecieć tu. Ty sobie weź koniczynkę. Weź sobie armię <laughs> nekropolską. Nekropolijską. Sobie to zwiększa szczęście. My i tak mamy szczęście w umiejętnościach. To można zdjąć, to sobie można zostawić. I tak łucznicze, a my nie mamy łucznictwa, więc whatever. Dobra, słuchaj Clancy, możesz sobie tą kryptę odwiedzić, zobaczyć, co tu jest.
Brak morali. <laughs> Czy kiepskie morale. Ktoś by się tego spodziewał. Dobra, to sobie dajmy cytadelę, to sobie dajmy to, to sobie dajmy to. Sobie dajmy smoczą kryptę. Tu ten grobowiec dusz, a tu szkieletornię. Dobra, tutaj za friko to. Aj, nie zdążyłeś. Dobra, nie zdążyłaś. I teraz tak, tobą jeszcze weźmy to, póki tu jeszcze możemy wziąć to. Ja bym musiał wrócić się do zamku Clancy. Natomiast tak, bierze całe to wojo. Musi sobie to poulepszać. Czyli jedzie tutaj. Czekajcie, ty masz nieulepszone wampiry. Właśnie, dobra, to zostaniesz tak. Królewska naga, dobra, weź to. Ty wracasz. Torgrim. Rekrutuje najważniejsze jednostki, czyli to. A też możesz to wszystko. Nie wiedziałem, że nas aż tak bardzo stać na wszystko, kurde. Dobra. Aha, weź sobie ulepszone pierdółki. Oddaj te nieulepszone. Tutaj podskocz i Clancy sobie tu wskoczy. I zostanie na... Czekajcie, co ja tu mogę ulepszyć? Dobra, salę ciemności. Ulepszyć was. Dobra. I zostawić na was. Jesteście ulepszone. O kurde. Was mogę ulepszyć. Niepięknie. Czy coś tutaj, te kuźnie, nie? Tu już chciałem pobudować, żeby był ten ratusz. Tu można nic, tu można zamek. Git. Ty podjedź pod tą kryptę. Jeden elf to tam nie jest strata, to możesz wziąć. Ty teraz tak. Ulepszone mauzoleum by trzeba było pyknąć, czyli potrzebujemy trochę tej siarki. Ile jeszcze? 5 potrzeba. Dodajmy sobie tak. Ulepszmy sobie mauzoleum. To są szmatki ulepszone, what the fuck. Torgrim. Ty Clancy. Weź sobie te zębiaki, to wszystko też. Pogoń. Może tędy idź.
Tak, bo tutaj jest złoto, tu enty oczywiście gonimy. Trzeba zdobyć złoto. Przybył dziś pan Clancy'ego Lord Fayette, co za miła niespodzianka. Twierdzi, że był właśnie na łowach tak zwanych, a jednocześnie mrugał do mnie porozumiewawczo. To była pierwsza okazja, kiedy mogłam z nim porozmawiać i muszę przyznać, że bardzo go polubiłam. Rozmawialiśmy o lasach, zwierzętach i o ludziach. Przed samym odjazdem powiedział, że chciałby, abym zastanowiła się nad dołączeniem do sił Avli, jako bohater walczący w barwach jego lub innego lorda tej krainy. Prosiłbym, poinformowała go o swojej decyzji w ciągu kilku najbliższych dni. Kurde, dużo tych wojsk tutaj jest, nie? Ja bym sobie te poulepszał te podstawowe jednostki. Kupił to, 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 no to, wszystko kupił. No i mamy bardzo dużo tego wszystkiego. Nawet bym to zrobił tak. Gdy też już możesz czyścić odwiedzone nagi. Co tutaj jest? Tu jest to. Tu trzeba czyścić, tu trzeba zdobywać. Magowie się przyłączają. No dobra, no biorę. No, jakby da mi to trochę boosta, więc spoko. Tu oczywiście atakujemy. Ten Pegas. Łączycie się? Nie. Dobra, ale atakujemy, bo chcemy expa. Tu jest strasznie dużo magów, nie? Na tej mapie. Torgrim jedzie tu. Natomiast mój drogi zbierasz golda. Nie wiem, co tutaj uczymy. Mądrości, okej. Kryształy. Spoko. Ty przejedź tędy i dołożysz tam trochę tych wojsk. Przyłączają się magowie kolejni. Ja pierdzielę. Bez dyplomacji jest. Krzyżowce, nie, ale to już nie przyjmujemy, bo nie mamy miejsca. Ale chcę expa. Expa trzeba zdobywać. Trzeba expić. 20 poziom, czyli to był jeszcze jeden teoretycznie i tu jest drzewko, więc nie musimy odbierać walk Clancy'emu, który jest trochę po tyłach, mam wrażenie. 16 stopień, no. Stopień w ogóle, jak to jest fajnie nazwane, ładnie, tak wiecie, tak elegancko. Okej. Tutaj może być kłopot. Lepiej to zrobić, ale możemy sobie spowolnić tego Minotaura na przykład. Tobą zaczekać, tobą zaczekać, tobą zaczekać. Matkami nie atakować, szkielety sobie dadzą radę w zupełności. Pięknie. Wami tak, wami tak. Strzelaj w tego. Ty możesz spokojnie, dasz sobie radę, pyk. Ty tutaj pyk. Ty też sobie powinieneś dać radę tutaj. No elegancko, 28 szkieletów. No, jaka to jest różnica? Zostaw tu to. To sobie potem Clancy weźmie. Podniesie. Tu trzeba zrobić ratusze.
I te gildie magów też zacznę budować trochę. Okej. Gem, pozbądź się tych czartów. Może sobie już wyekspisz. A, już dostałeś expa. Podstawowe znajdowanie drogi, jak najbardziej. Dobra, w takim razie tobą już nie ma co expić. Czekasz mi to wszystko. Ulepszyć sobie krasnoludy zaraz. A Clancy sobie teraz będzie expił. Okej, ogry pokonane. Torgrim tutaj wraca. Ulepsza szmatki. Jedzie tu. Teraz zostało jedynie budować tak naprawdę nam te gildie magów. Okej. Chowaj się tu, wybuduj sobie to. Ulepsz sobie te krasnoludy. Git. Możesz jeszcze, żeby było nam łatwiej, to odbić. To jest, tak, odwiedzone. Dobra, Clancy. Tak, oczywiście. Dobra, no trzeba chyba tędy przejechać. Możesz jeszcze się tu cofnąć po wojo. Albo inaczej, nie cofnąć, ale tak to zrobimy. Chciałem napisać do Lorda Fayette zaraz po jego wizycie, ale zmusiłem się do odczekania paru dni. Dziś wreszcie odpisałem, że z radością dołączę do sił Avli, ale najpierw muszę zakończyć poszukiwania artefaktów do Etrika. Dla Etrika. Sądzę, że to zrozumie, niedługo się przekonamy. Tak. Gem to tak, możesz zrobić tak i możesz tutaj zaatakować. Przejmij wszystko. Czekajcie, tutaj nie, tutaj nie, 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 tu nie, bo to nam nic nie daje. No tu możemy przez ten magiczny przejechać. Myślę, że to damy radę zrobić lepiej. Nie ma szans na zaklęcia. O ty gnojku. Strzelaj w tego na dole, bo on jeszcze nie strzelał. Biedne szkielety mi będziesz męczyć, ty gnoju. Dawaj. Też smok w nas wleci niestety. A nie, w szkieleta, okej. To tutaj przejmij kontra... Znaczy nie zdejmiesz kontrataku, ale... Uuu, ale żeś tu walnął. Dobra, tu są dwa, więc wylatujemy w ósemkę na dole. Ty wleć w lisza. On teraz będzie atakował. No niestety. Wlatuj w tego.
Pięknie. Zębek do przodu. Ty wlatuj w tego. Dobra, 1 i 113, trochę lipa. Mistrz odkrywania może być. Torgrim. Dobra, gildie magów, tak jak mówiłem, gildie magów są jeszcze najważniejsze. Tutaj już raczej problemów finansowych, znaczy w sensie wojskowych nie będzie. Te gildie magów bym tylko rozbudowywał. Dobra. Goń te obserwatory. Chociaż nie, ty już nie musisz expić, zapomniałem. Dobra, weź sobie to. Te surowce też się jeszcze mogą przydać. Także złoto oczywiście, że się przyda. Zbierać surowce, nas wspierać. Bardzo dużo tutaj jest chłopów porozpanoszonych na tych mapce. Gildia magów. Gildia magów posiągnięty. Okej, czekamy, aż się nam nagromadzą surowce. Dobra, tam jakiś napierśnik. Dobra, tu jeszcze taka fajna wyspa, znaczy nie wyspa, tylko podziemia ze surowcami. Tutaj nie warto. A, tutaj mogliśmy atakować, bo to jest Clancy przecież. Co tutaj mamy? Dobra, karczma wlatuje. Oczywiście surowce. Tobą atakujemy, tak. Mi się to już myli, kurczę. Dobra. Gildia magów. O, tu, ale tutaj postawimy. Tu już nie. Tu jest full, tu jest full. Full, tu już wybudowany. Dobra, walić te artefakty tak naprawdę. Rozchodzi tylko o surowce. Git. Dobra. Behemoty tu w ogóle pilnują czegoś. Gildia magów poziom czwarty jest przyblokowany. Trzeci można postawić. Czekaj, mam mało kociołków i siarki. No to trudno. Tu trzeba Radę Miasta. Co, gdzie tutaj wyjdziemy? Aha, no to u was, no to fajnie. Bardzo fajnie, bo chciałem to zdobyć. Zdobądź to i tutaj nieodwiedzone. Zombiaki. To sobie rozegramy, bo to wygląda na ciekawą bitwę. Drogą odpalę światło, bo mnie już tutaj słabo widać. Ale odcinek już nie potrwa długo, coś czuję, że to będzie kwestia chwil.
Gryź wampir w sumie. Piękne. Fajnie, że to szczęście tutaj działa. Zobaczmy, gdzie ten teleportuje. Aha, tutaj. Tu jeszcze się trzeba przedostać, więc... Szkoda, dobra. Gildię magów trzeba stawiać. Tu już jest, tu już jest. Tu trzeba stawiać. No tak, no tu tak możemy jechać. Dobra, kryształy. Kryształy mamy akurat dużo. Co to jest w ogóle za zaklęcie? Miejski portal. O, to fajne. Bardzo fajne. Co my mamy tutaj za problem z kociołkami? Kociołkami z siarką. No już raczej nie będzie problemu. Też już jest. <laughs> Dobra. To gdzie nas teleportowało? Aha, tutaj, dobra. Znowu jakieś ciekawe tereny. To tak, tutaj Gildia Magów poziom 5. Inaczej. Właśnie. Port. Tu trzeba te gildie górnicze postawić. Dobra, tu już nie chcemy. Tu chcemy surowce koniecznie. Tu chcemy smoki sobie zdobyć, pewnie. Ale mago... Nie, dobra. O, to jest super sprawa. Moc. Tutaj też gdzieś coś nas jeszcze teleportuje pewnie. To jest tutaj. Też trzeba by zobaczyć. Dobra, Gildia Magów poziom drugi. Gildia Magów poziom trzeci. Gildia Magów poziom trzeci. Poziom piąty. Nie mamy jeszcze trochę siarki. 10. To wiecie co? Postawmy tutaj gildie górnicze. I tyle. Dziś dostałem odpowiedź od Lorda Lafayette. Natychmiast otworzyłam kopertę. Zawierała oficjalne zaproszenie do służby jego armii w stopniu generała. Zrobię to natychmiast, jak tylko wypełnię swoje zobowiązania wobec Andro. W liście były też pewne pochlebstwa, które mnie szczerze ubawiły. Ten elficki lord musi być lwem salonów. Praca z nim będzie na pewno przyjemnością. Ale nazewnictwo ma być. Lwem salonów. Okej. Czyli ten piąty poziom. Czekajcie, tak. Inaczej, ty sobie tu podbij.
Daj mi drewno. Tutaj Gildia Magów poziom 5. Dobra, zbudujmy te skarbce najpierw. To podbij tutaj. Jeszcze ten poziom nabić. Dobra, to na chłopach też trzeba. Okej, implozja, takie pierdoły. Teraz lecimy do tego zamku. Tu już mieliśmy wszystko, więc możemy sobie tu kupić wojsko po prostu. Teraz lecimy do tego zamku. Tu kup wszystko i kup tę gildię. Co tu za ciekawe zaklęcia? Deszcz meteorytów, dobra. Wjeżdżamy tu, expisz. Mistrz logistyki, inteligencja, to by się przyda bardzo. Tu mamy ten namiot. Ty możesz w sumie... O, tu jest bardzo ważny budyneczek. Teraz tak. Gildia magów poziom 5. Mamy bardzo dużo drewna. Mamy bardzo dużo kamienia. Mamy bardzo dużo złota. No i proszę bardzo. Git. Czego nam brakuje? Kociołków jeszcze. Git. Natomiast idziesz tutaj po tą smoczą utopię. Da nam to jakieś pierdółki. Tobie expa da przede wszystkim. Okej, tu tego smoka oczywiście gonimy. Kurde, ile tobie jeszcze brakuje do tego poziomu? Okej. To niby jest w sumie drzewko, nie? Dobra, mistrz magii ziemi w końcu. Tu gdzieś było to drzewko też, nie? Ale z drugiej strony... Czekajcie. Tak.
Okej, tu już wszędzie mamy gildie rozwinięte. Tak, ty musisz iść tutaj, nieodwiedzone. Jedź sobie tutaj jeszcze. Czekajcie, to masz odwiedzone, nie? Tak, wzięte. Ty jeszcze nie masz pewnej rzeczy wziętej. W sumie tą kryptę ulepszmy. Kociołki pewnie, nie? Dobra. I teraz idź tutaj walczyć, bo przynajmniej zdobędziesz poziom. Nie tu, kurde. Aha, to jeszcze nekropolię musisz pozbierać. Te wszystkie zaklęcia z nekropolii. Tu ten Clancy nam podbije przejście. Potrzebuję expo. A tu jeszcze w ogóle jest ciekawostka jakaś. Tu przypuszczam, że już poziom wbija się sam. Mistrz mądrości, tak, bo ty musisz te zaklęcia pozbierać. Kurde, to jeszcze raz trzeba będzie tobą przejść wszędzie. Lipa. Dobra. Ty mi pokaż, co tutaj jest. 8 archaniołów. Aha, tutaj się po prostu teleportujemy. A, jakie buty. Dobra, to jedź tam po te. To nam nic nie da, nie? Ładnie, to jedziesz teraz po tych wszystkich pierdółkach. A my tu już sobie zdobędziemy jeszcze taką rzecz jak piła. Tu zaklęcia. Nie wiem, czy to będzie szybsze. Powinno być szybsze. Plus do ataku. Obrony mamy trochę sporo. Chociaż artefakty mamy, to one mogą nas tutaj mylić. Dobra, no i w takim razie wracamy do punktu wyjścia. To teraz tak, ty masz... Idź tędy. Tak. Nie wiem, co ja robię w ogóle teraz. Tak, ty idziesz tu na pewno. Chyba. Weź sobie te spele. Tu już byłaś. Tu nie wiem, jak się dostać. Dobra. Speli raczej nowych nie poznamy. Idź właśnie tutaj. Chciałem o to. Jedę sobie podbij. Ty jedziesz teraz, mój drogi, tutaj. Po tą całą arenkę. Znaczy nie arenkę, tylko to koloseum, czy jak się to tam nazywa. Ty jedziesz tutaj. Tak, dobra.
Tą twierdzą włada grupa rabusiów. Mówią, jeśli chcesz Tereka i jego dobytek, musisz zapłacić okup w wysokości 400 tysięcy sztuk złota. Proszę bardzo. Lajcik. Teraz tylko jeszcze Clancy musi dojechać. Będzie spokój. Masz chyba zombiaki w armii. Strasznie powoli jedziesz, stary. Tak, weź sobie to. Obronę na przykład. Nie wiem, czy wszystko to pozbierałem. To wziąłem przed chwilą. To wziąłem przed chwilą. No chyba tak. Dobra, jedziemy po prostu. Tu mamy Tereka, który ma kaptur wampira, który musimy dostarczyć do Leaf Hall. Leaf Hall nie wiadomo, którym zamkiem jest. Leaf Hall to jest ten zamek, dobra. To lecimy. Clancy też musi iść w panku, tak zwane. Raczej wszystkie spele już podniosłem. No możemy jeszcze zobaczyć. No ty masz... Czekajcie. To jest modlitwa. Łańcuch piorunów, spoko. Implozja. No powiem wam tak, to są powtarzalne te spele. Dobra. Gratulacje, udało ci się dostarczyć twój cenny ładunek w nienaruszonym stanie. Wygrywasz. No i pięknie. I zapisujemy sobie to jako wygrana. No i następny scenariusz w następnym odcinku. To było na tyle. Ja byłem Jazga, dzisiaj byłem Jazga z Heroes of Might and Magic 3. Cień Śmierci. W następnym odcinku będzie kontynuacja nowych początków, a mianowicie ostatni chyba już scenariusz, patrząc na mapie, wyprawa po but. Także do następnego odcinka. Elo, elo.